Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, środa czwartego tygodnia Adwentu, ponownie Izajasz, pięćdziesiąty pierwszy rozdział jego księgi. Na samym początku czytamy tak. Słuchajcie mnie, wy co się domagacie sprawiedliwości, którzy szukacie Pana. Wejrzyjcie na skałę, z której was wyciosano, i na gardziel studni, z której was wydobyto. Wejrzyjcie na Abrahama, waszego ojca, i na Sarę, która was zrodziła. Bo powołałem jego jednego, lecz po, pobłogosławiłem go i rozmnożyłem. Zaiste zlituje się Pan nad Syjonem, zlituje się nad wszelką jego ruiną. Na Eden zamieni jego pustynię, a jego stepy na ogród Pana. Dlaczego naród szuka sprawiedliwości? Dlaczego naród szuka Pana? Dlaczego naród szuka Boga? Naród szuka sprawiedliwości, naród szuka Pana, dlatego że znajduje się w sytuacji wyjątkowo tragicznej. Żydzi zostali wypędzeni, zostali pozbawieni ziemi, zostali pozbawieni świętego miasta, zostali pozbawieni sanktuarium. Żyją pamięcią tych miejsc, tęskniąc za swoim miastem, za swoją świątynią, za kultem, który tam sprawowany. Na czym polega pocieszenie, którego udziela Pan? Dlatego, że Pan chce pocieszyć swój lud. Pan nie zapomniał o swoim ludzie. Pan nalega na to, aby lud zechciał przypomnieć sobie swoje źródła. Te źródła znajdują się w wierze Abrahama i wierze jego żony Sary. Abraham, postać kluczowa dla tożsamości żydowskiej, był kimś, kto otrzymał obietnicę potomstwa i obietnicę ziemi. I był zarazem kimś, kto w swoim życiu widział zaledwie jutrzenkę realizacji tej obietnicy. Dlatego, że kiedy Abraham umiera, kiedy dobiegają końca jego dni, może poszczycić się jednym, jedynym synem, Izaakiem. Ma również drugiego syna, Ismaela, z nałożnicy, którą ofiarowała mu jego niepłodna żona Sara. Ziemia, którą Abraham ma u kresu swoich dni, to jest taka powierzchnia ziemi, która jest potrzebna, aby pochować swoją żonę Sarę. Patrząc z takiej perspektywy Abrahama, trzeba powiedzieć, obietnica nie została spełniona. Pan nie zrealizował swojego słowa. Ale patrząc z perspektywy ludu, trzeba powiedzieć, Pan obietnicę zrealizował. Pan pobłogosławił Abrahamowi i Pan udzielił Abrahamowi licznego potomstwa. Pan udzielił również Abrahamowi ziemi.
My już wiemy z tych naszych adwentowych rozważań, że nasz czas nie jest równy czasowi Boga. Jeden dzień w oczach Pana jest jak tysiąc lat w oczach człowieka. My już wiemy, że nie możemy tak bardzo automatycznie i machinalnie przestawiać naszych kategorii, aby zrozumieć tajemnicę Boga. To winno nas uczyć cierpliwości. Pan, tak jak zrealizował obietnicę Abrahamie, tak również chce ją zrealizować w swoim ludzie. I to, co dzisiaj wydaje się być pustynią, zakwitnie jak Eden, jak raj, jak ogród, w którym Bóg położył Adama i Ewę. Moi drodzy, zdajemy sobie sprawę, że jesteśmy w sytuacji ludu Starego Testamentu, to znaczy i nam doskwiera teraźniejszość. I my szukamy słów, które by przyniosły nam pocieszenie. I my szukamy klucza, który pozwoliłby nam zrozumieć, odczytać właściwie sens tego, co się dzieje dzisiaj obecnie. Spróbujmy pójść tym tropem, tą sugestią Pana. Spróbujmy przyjrzeć się Abrahamowi, Sarze. Spróbujmy przyjrzeć się wierności Bogu, który towarzyszył Abrahamowi, który towarzyszył Sarze i który tę obietnicę Abrahama i Sary powtórzył w Jezusie Chrystusie. W tym Jezusie Chrystusie, którego jutro będziemy witać podczas naszych mszy świętych pasterskich. Moi drodzy, życzę Wam dobrej nocy. Jutro ostatni dzień naszych spotkań internetowych. Ten jutrzejszy dzień będzie wyglądał troszeczkę inaczej. Słowo, które przygotowałem na jutro, opublikuję na moim profilu bardzo wcześnie, jak tylko się obudzę, jak tylko wstanę. Natomiast ta krótka katecheza również pojawi się o niezwyczajnej porze, bo gdzieś około godziny jedenastej. A to dlatego, że podobnie jak wszyscy, na tym też chyba polega życie zakonne, że człowiek musi uczestniczyć w troskach wszystkich osób. Jutro rozpocznie się taka krzątanina nie tyle wokół słowa, które stało się ciałem, ale wokół stołu wigilijnego. Tak się składa, że tutaj w tej naszej skromnej wspólnocie, którą tworzymy, na mnie przypadł obowiązek przygotowania jutrzejszej wieczerzy wigilijnej i będzie to mój debiut w roli kucharza. Na całe szczęście, na całe szczęście mogę tutaj liczyć na geniusz kobiecy. Bardzo serdecznie dziękuję i to muszę jakoś anonimowo powiedzieć.
Pewnej osobie, pewnej pani, która zechciała dostarczyć mi stosownych przepisów, jak przygotować rybę po grecku i jak ugotować ten kompot wigilijny, taki typowo polski, bo nasza jutrzejsza wieczerza będzie trochę włoska i trochę polska. Ale w samym przygotowaniu też nie będę sam. Będzie mi towarzyszyła nasza parafianka, będzie mi pomagała i zajmie się pewnie tą sekcją włoską jutrzejszej wieczerzy. I tak wygląda współczesne życie zakonne. Ono jest rozbite między takim studium słowa a kuchnią. Moi drodzy, życzę Wam dobrej nocy, kłaniam się nisko i zachęcam jeszcze do tego, żebyście wysłuchali katechezy, dzisiejszej katechezy ojca Jacka z Warny. Bardzo pięknie mówi o Zachariaszu i o Maryi. I to jest trzeci odcinek rekolekcji adwentowych, które przygotowaliśmy z ojcem Tomaszem, z ojcem Jackiem. Stworzyliśmy taki trójkąt bermudzki. Poznań, Warna i Tivoli. Dobrej nocy.